Opaska montowana na ramieniu Gato Sport, choć oczywiście można ją montować także na przykład na nodze. Można mieć jedną na ramieniu, drugą na nodze. Występuje w 5 różnych kolorach. Na filmiku pokazuję 4, ponieważ kolor niebieski jest chwilowo niedostępny. Różowy, zielony, pomarańczowy i czerwony. Są to kolory świecenia, tak jak tutaj w przypadku czerwonego. Opaska montowana jest na łydce, na ramieniu albo na nodze w ten sposób. Przykłada się ją. To jest gumka elastyczna, także ze spokojem. Jest tak szeroki zakres regulacji, że na każdego będzie pasowało, plus tutaj dodatkowy element odblaskowy. Opaski różnią się od siebie wyłącznie kolorem przycisku i kolorem oczywiście świecenia. Są dwa tryby świecenia: ciągły, stały i migający. Tak wygląda świecenie pomarańczowego koloru. Trochę jest zniekształcone przez tutaj sztuczne światło oraz to, że jest w opakowaniu zielony kolor i kolor różowy. Trochę bardziej fioletowy taki. Wszystkie opaski są wodoodporne, także można z nich biegać w każdych warunkach atmosferycznych. Bardzo lekkie, właściwie są niewyczuwalne w czasie biegu. Na filmiku w dalszej części prezentujemy także, jak wygląda ona po zmroku, jej praktyczne zastosowanie w warunkach słabego oświetlenia.